Stoimy przed budynkiem, który mieści oddział zakaźny szpitala. To tutaj diagnozujemy pacjentów, ewentualnie poddajemy leczeniu pod kątem zakażenia koronawirusem. W najbliższej perspektywie cały szpital będzie oddziałem, właściwie cały szpital będzie placówką o profilu zakaźnym. Na razie osoby podejrzewane o, o zakażenie są w, w tym budynku. Mamy tutaj wjazd dla ambulansów, tą stroną wjeżdżają ambulanse, a drugą jest dojście do izby przyjęć, gdzie mogą zgłaszać się osoby, które czują się źle i mają jakiś powód sądzić, że może to być spowodowane koronawirusem. Za nami stoją namioty. Te pomarańczowe namioty służą do triażu, czyli do oceny, wstępnej oceny stanu pacjenta, bo my będziemy szpitalem, który będzie leczył osoby chore na tę chorobę o nazwie COVID dziewiętnaście, ale to mogą być również choroby, osoby, które jednocześnie na przykład mają problemy neurologiczne, mogą mieć złamaną nogę i normalnie muszą, musi być ich stan oceniony. Musimy, w przypadku gdyby było dużo tych osób, musimy ocenić, kto musi mieć udzieloną pomoc w pierwszej kolejności, kto może dłużej czekać. Tak samo jak było na izbie przyjęć wcześniej.
I ta ocena odbywa się, będzie się odbywała ewentualnie w tych namiotach, tak?
One są do tego przygotowane. Jak organizacyjnie będziemy funkcjonowali w dalszej, w dalszej przyszłości, zobaczymy. Ja myślę, że wszystko będzie na bieżąco dostosowywane do potrzeb i okoliczności. Na razie mamy te namioty tutaj.